Cześć ludziska, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj ponownie pootwieramy sobie skarby Horadrimów. Zebrałem 60 skarbów, zaraz je otworzymy. Na samym początku chciałem jeszcze zaprosić wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moje streamy w poniedziałki, środy i w piątki o godzinie 17. Z tego powodu, że staram się o partnerstwo. Na ostatnich streamach naprawdę jest dość sporo osób, bo jest prawie 120-130 osób, ale żeby otrzymać partnerstwo, potrzebuję 150 osób lub więcej na ładnych paru streamkach, więc zapraszam bardzo serdecznie. Z góry dziękuję za wszystkie lajki. Ostatni odcinek, w którym otwierałem skarby Horadrimów 50+, wtedy chyba było 70, dostał, nie wiem, 130 lajków, więc piękne, piękne dzięki. No, nie spodziewałem się, dość sporo jak na taki zwykły odcineczek. No i fajnie, więc dzisiaj ponownie potwieramy sobie. Ja otwieram na mnichu. W tym momencie staram się wymaksować wiza pod błyskawicę. Build macie także na kanale, więc zapraszam do oglądania. I co? Lecimy, lecimy z tym. Proszę bardzo. Tutaj pootwieram, bo tutaj potrzebuję, że tak powiem, więcej itemków do speedfarmy i nie tylko.
Nie mogę nieść.
Ewentualnie jeszcze jakieś pierdoły na mnicha supporta, więc tutaj potwieram na razie.
Nie udźwignę więcej.
Ciach, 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 ciach. Dobra. Elegancko, elegancko. Co my tutaj mamy ciekawego? No, trochę budków jest. Świetnie. I zaczynamy. Useless spodenki, to jest useless, to jest useless. To jest bez sokeciku i budki. Budki niekoniecznie. Potrzebujemy starożytne budki z kuleczkami. Znaczy, wystarczy, żeby były starożytne ze zręcznością, witalnością. Co prawda mam na moim suporcie starożytne, ale nie mają witalności. Okej, nie dziękuję. To bym chciał dostać starożytne. Ostatnio jeden z widzów pokazywał mi, jaki wylosował itemek praktycznie perfekcyjny, 38 tysięcy kulek starożytne, skracanie 7, więc prawie idealne. To niekoniecznie, też nie, to też nie. I ten? No, niestety nie. PKW. Z kulkami zdrowia. Ciekawe.
Niekoniecznie, niekoniecznie, niekoniecznie. Więc tutaj niestety nic ciekawego się nie trafiło.
Nie uniosę nic więcej.
A właśnie, miałem zostawić, pokazać, ile uda mi się uzbierać wszystkich rzeczy. Okay.
Nie mogę nieść aż tyle.
Aha, musimy wydać odłameczki.
Jesteś gotowa?
Co nam brakuje? Oczywiście tej klaty.
O, jakie ładne.
Tej niedobrej klaty, którą pewnie nie dostanę od
Czy mogę to mieć z powrotem?
Nie uniosę nic więcej.
Kadali.
Los jest kapryśny.
Jak już miałem na Demon Hunterze. Praktycznie nic ciekawego nie mogłem wydropić przez cały sezon. Mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej. No, na Demon Hunterze jest ciężko z klatą z tego powodu, że tam trzeba, dużo rzeczy musi się zgadzać. Ciach, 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 ciach. No i dobra. Liczę na coś ciekawego. No i oczywiście będzie przekuwanie, jak na pewno się domyślacie.
Nie udźwignę więcej.
A przekuwanie to oznacza, że będziemy robić różdżkę dla Wiza.
Nie mogę nieść aż tyle.
Więc trzymajcie kciuki. <clears throat> Dobra, jeszcze dwa razy PKW, jedne budki i amulecik. Naprawdę żałuję, że tutaj jest tak mało przedmiotów, które do czegokolwiek się nadają. A szkoda, szkoda. Same siareczki. No i niestety nie. Co prawda mam jeden
Nie uniosę nic więcej.
Witaj.
amulecik z kuleczkami ze skracaniem, bardzo ładny. No ale chciałbym starożytny. W tamtym sezonie nie udało mi się
Nie zapominaj, los jest kapryśny.
ani przekuć, ani wydropić
Co? Miałam
Nie
starożytnego,
coś takiego i
udźwignę więcej.
więc
nawet o tym nie wiedziałam?
słabo to wygląda. Naprawdę trzeba mieć dużo, dużo szczęścia, żeby... Nadal za dużo? Żeby wydropić starożytny ten amulecik.
Fortuna sprzyja zuchwałym. Nie zapominaj, los jest kapryśny. Ale graczka.
Nie uniosę nic więcej.
No. Bierzmy wszystko do końca.
Ciach, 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 ciach. No dobra. Aha, jeszcze ten.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot.
Jeszcze kadalka.
No nic, nada się na przycisk do papieru.
Kadala mnie nie lubi ostatnio.
Nie zapominaj, los jest
Nie mogę nieść aż tyle.
Totalnie.
kapryśny.
Nie wiem jak was, ale mnie nie lubi.
Fortuna się dziś do ciebie uśmiecha. Będzie dobrze na tobie wyglądać.
Nie lubi. Siareczka i siareczka, dobra. Muszę sobie zrobić porządek w skrzynce, bo tak wszystko wrzucałem. Więc tak jak widzicie, 70 tych surowców legendarnych, 1500 białych, 1500 niebieskich, 721 żółtych i 48 siareczek, więc całkiem, całkiem ciekawie. Całkiem ciekawie. Dobra. Okay. To jest dzisiejszy drop. Bardzo, bardzo, bardzo ładny starożytny miecz pod wiza. Pod wyższe giery się nadaje. Naprawdę jest bardzo fajny. Tutaj za gniazdo oczywiście skręcanie i będzie świetny. I zobaczcie, nawet 35% mi wypadło. Więc jestem bardzo zadowolony. To jest dzisiejszy drop. Tutaj dzisiaj byłem też blisko praktycznie perfekcyjnego itemku. W teorii tutaj za obszarówkę mogę wykręcić 50 do szansy, do obrażeń, trafień obrażeń krytycznych. No zobaczymy, zobaczymy, muszę pomyśleć, co mi się bardziej opłaca. Fotkę mogę dać z powrotem. No i tak, takie spodenki mi wypadły Wajra. Całkiem niegłupie. Tutaj akurat nie mam wiza, ale bym mógł wam pokazać, ale niestety. Do drugiej postaci. No i dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, piękne, piękne dzięki. Zaraz nagrywam przekuwanie, drodzy Państwo. Zalajkujcie, zapraszam na streamy w poniedziałki, środy i w piątki. Zbieramy, tak głupio to brzmi, zbieramy 50 osób, 150 osób do partnerstwa, więc zapraszam, zapraszam serdecznie. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!